Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem DraXxer i witam w drugim odcinku z Minecrafta na modach, czyli DraXxPaCK. A teraz chciałbym, wiecie, no już tam widzicie pewnie, zmieniłem minimapę na Zans, nie na Rej, chyba, więc tak. Jak widzicie, tutaj trochę się zmieniło, już tutaj jakoś coś dodawałem, tutaj wykopałem, ci dodałem, no. Nowa skrzynka, bo już tutaj jest pełna cała. Aha! I tak. No, mam żelazny secik. Tak. Jaj. No. I tak, udało mi się znaleźć pierwsze trzy diaksy. Czy mi? No. I dwa przeznaczyłem na coś bardzo fajnego. Tutaj mam jeszcze żelazo, było więcej, ale złożyłem na zbroję i tutaj to i kilof żelazny i miecz. No. Mamy złote jabłuszko od wilkołaka. No. <laughs> No. To ogólnie dużo kopałem, dużo chodziłem teraz. Więc tak. Jak widzicie, tu mam trochę przygotowane coś, nie wiem na co. Aha, tak. W tym odcinku pewnie zapytać się, co to jest? Co to jest? To już, już tutaj będzie farma. Właśnie. Ja ten odcinek, w tym odcinku zrobimy farmę. Tak, tak. Tutaj mam wszystko przygotowane, co będzie na farmę, więc... Dobrze. Weźmiemy wszystko. Piasek też? No chyba piasek nie, nie miałem po prostu gdzie go włożyć. No dobra. Więc co nam potrzebne? A widzicie, pokazują się teraz jakie użycia. Mamy się, no, czemu tu nie będzie potrzebny? Siekiera. Mm. No mieczyk nie będzie potrzebny. To będzie potrzebne. Mm. No dobra. To idziemy. Tak, to jakoś zaznaczyłem koblem, to może by tak zrobić. Jakoś. Może by było dobrze. No spróbujmy. I lata w powietrzu. No to nic. Mamy, nie mam już sobie akurat dyrta. Wykopiemy szybko. Cztery chociaż. Mm, dobra. No. Jeszcze jedno. Ładnie. Tadam. Pięknie. Mm. Jak to ma wyglądać ogólnie? Jeszcze sam nie wiem, więc to takie trochę upośledzone pewnie. Teraz tak. Skoro ja wziąłem drewno, to nie wiem właśnie, tu może by inaczej jakoś wstąpić coś, nie wiem. Spróbujmy z, z tego drewna.
Już niech będzie. Tutaj i tutaj. O Jezu, jaki lag. Dobra jest. Mm, Okej. Więc tak, tutaj jeszcze trzeba <laughs> chyba pomyśleć. I tak składa tak trochę. Tak dziwnie szczerze, to mi się, mi się teraz tak nie podoba. Lepiej z drewna, tak. Kobla odłożę i pójdę po drewno. Aha. No tu mam też trochę drewna, coś chodziłem. Naprawdę masakra, dużo tego było. Oj! Tu zamiast kilofu. No dobra. Niszczymy to. Jakby to... Bo to... Naprawdę nie mam pojęcia, jak to jeszcze ma wyglądać. Jakoś nie, nie próbowałem wcześniej tego robić, bo po prostu tak myślałem sobie, co by ten odcinek dać i tak pomyślałem, farmę, bo nie ma, nie ma jedzenia i ogólnie nic praktycznie, więc i tak myślałem, zrobiłem, jak to ma wyglądać z grubsza i, i teraz zapomniałem jak i buduję coś. To jest, to jest, to jest złe. I fajne. Tutaj tak, tutaj tak dębowe. Tutaj. Sorki, że to było takie ten, że nic nie mówiłem, ale po prostu skupiam się, jak to ma wyglądać. I teraz nic nie mówię. Co ja będę mówił? Co będę mówił? No, będę mówił, jak buduję. Buduję z drewnianych bloków. No. Się pokłócę nawet chyba ze sobą. Dobra. Mhm.
Co my tam mamy? Ojej, a może na początek to całe zniszczę, później dopiero będę zostawiał. Masakra. Daf! A, już mam dwudziesty drugi level, ale fajnie, dopiero teraz zauważyłem. Właśnie, nie pokazałem wam, co zrobiłem z, tym, z tymi dwoma diaksami, ale... Zobaczycie, zobaczycie. Jak skończymy farmę, to wam pokażę i muszę to w ogóle gdzieś też postawić. O, pięknie. O, noc, noc, noc się zaczyna, ja nie chcę walczyć z mobami. To, to nie jest odcinek, gdzie walczymy z mobami, to jest odcinek, gdzie budujemy, a nie... O, widzicie, tam, tutaj, tam przed ten, to też się trochę zmieniło, więc widzicie, tutaj też jest tam coś przeszykowane. Też, tak. Możecie się domyślić, co to może być, ale niekoniecznie, więc... <laughs> Coś bardzo tajemniczego to jest, bardzo. Nasz domek jakoś w końcu zaczął wyglądać, więc fajnie, fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Okej. Jeszcze tego trochę. Patyków musi być dużo! Patyków! Patyki, patyki, patyki. O, ładnie, teraz ładnie. O, może i tak trochę za dużo. No. No, no nic, trudno. O. Coś takiego to ma być, tak powiem. Już. I tak. Teraz trochę tutaj by się przydało wyżej. I czekaj, czekaj, czekaj. Coś takiego może? Nie, trochę wyżej by się przydało. Wyżej by się przydało. Troszeczkę wyżej. O jedno wyżej. Tak. Teraz będzie pięknie. Powinno być pięknie. Trzeba zniszczyć. Hmm. Jakby było tutaj jeszcze, to by ładniej wyglądało, ale już tam trudno. Niech tak na razie będzie. No, albo w ogóle to zniszczyć. I niech po prostu tak będzie. No.
Hmm. Coś z tymi płotkami jeszcze przydałoby się tu zrobić. Może jeszcze po jednej warstwie tak do góry. Znaczy nie ma sensu tam gdzieś tylko to dawać, bo i tak skoczy, więc... Każdy skoczy, więc no. Lepiej. Tak, tak. <clears throat> Hej, płotki się skończyły. Moment, tutaj jeszcze dojdą parę płotków, więc osiem płotków tutaj dojdzie, ale to myślę, że to nie starczy. Tutaj będą po prostu furtki, więc można to trochę już zabrać. No, nie starczy. Nie wiem, okej. No, dużo już się nie zostało, więc... <clears throat> No. A teraz może powinno być dobrze. Może. Dobra, trzydzieści cztery to już powinno starczyć. Mysz! To szczur. No, nie, to mysz. Chodź tu! No. Zabiję! Ej, nasiona z niej wypadają. Ale dobrze, fajnie. Fajnie, fajnie, przydadzą mi się. Przydadzą. Ja mam te nasiona, dwa, cztery, trzy. No to jedno na razie będzie chyba wolne. No. Okej. Mm. Dobra. Fajnie, fajnie. Tak, jestem mądry. <laughs> Kurczę. Nie pomyślałem o jednym. Wiadro zapomniałem. No, nie szkodzi, już idę. Wiaderko zrobimy. Tak. Woda jest obok, więc nie trzeba nigdzie biegać, szukać. O, trzciny, już farmę zrobiłem. Tam, po tamto nie poszłem, bo mi się nie chciało. Znalazłem tutaj po drugiej stronie. No ale... Dobra, więc tak. Teraz by trzeba tutaj trochę ogarnąć. Tutaj, w środku. Dobra, więc... Owco, jak ty tu weszłaś? Ty nie miałaś tu wejść. Mm. Ja cztery kratki, tak? Bym tutaj wylał wodę. Mm, tutaj. Bo tutaj woda. I tutaj by było na trzy. A tak chodzi mi, żeby było jak najwięcej. Czyli tutaj ja bym wlał tylko wodę.
To by chyba było dobrze. No, tyż. No, chyba tak, chyba tak. No, chyba dobrze by było, nie? No, żebyś to... Tak, tak, dobrze, bo tu na cztery kratki idzie. Tak, wystarczy. Dobrze. To teraz, jak to jest? Tutaj dwa od tego i dwa trzeci, czyli tutaj. Mm. Raz, dwa i trzy. Tutaj chyba tak. Raz, dwa i trzy, a to tu pochodnie. Dobra. I tu trzeba też by było oświetlić, więc... Inaczej nawet ten... A, pochodni jest sporo, więc mogę zaszaleć. No, ale będzie wcale tutaj jasno. To bardzo. No te pochodnie tutaj nie mogą wstawić. Kurde. Tu? Gdzieś tam w rogu trochę będzie może ciemno, ale tutaj będzie jasno. No, tutaj jest trochę ciemno. A można by tutaj do końca tak wyłożyć? To nie, tylko... Tylko tutaj jeszcze te dębowe? Może było nawet lepiej. To muszę się po te dębowe. No. Zamieniam i zobaczymy. No, chyba lepiej by było, o wiele. No. Oj, oj, oj. To najlepszy pomysł. To jest najlepszy pomysł. Bardzo dobry pomysł. Nie wiem sobie nawet, czy by nie zrobić tutaj tak wejście, że z każdej strony świata by było wejście. Tak w sumie... No są te dróżki tutaj właśnie. Tak łączą się w taką jedną jakby całość, to już tam... No. Takie o. Ale w sumie to nawet dobry był pomysł. O, a mi się dron za oknem. Oby tego nie było słychać. Jak będzie to. O, jest. A to jeszcze jedno. Już się wystraszyłem, że wilkołak. Ja chyba tego miecza nawet nie mam. A nie mam, dobra. Ale silny jest wilkołak, naprawdę.
Wszędzie jest? Wszędzie. Dobra, to pochodnie jak trochę rozpraszają, ale... Okej. Teraz jeszcze tutaj możemy dać pochodnie. O, pięknie. Teraz jest... O, w co? Wypi... Stąd. Dobra. Więc teraz tak, o, spadek F P S u trochę. Ale już jest normalnie. No. Więc tak, teraz jakiś śmieć podałoby. Tu. To mogę sobie. Mm. Dobra. Idziemy po wodę. Nie wiem, czy coś lepiej by było zrobić źródełko wody, ale to trudno. Dzika świnia. No, dwudziesty trzeci level, jej. Znowu słońce zachodzi. Znowu idziemy spać. No, ten odcinek będzie trochę dłuższy niż przypuszczałem, więc... Hmm. No, musimy poczekać, aż zajdzie. Trochę. Wtedy możemy iść spać. Tak, znowu będę widział. No, jeszcze chwilę. Moment. No dawaj, szybciej! Chcę spać i zacząć znowu już kończyć tą farmę. Naprawdę, mi się podoba ta farma. Dobra. Okej. Więc tak. Mm. Idziemy dalej po wodę. Przy okazji sobie zniszczymy nasionka. A, miałem, nie wiem co to nadal nie, nie nadal co to rice. Więc no, no trudno. Dobra. Trzcinę przy okazji zbiorę. Po prostu dalej będę. O, ładnie. O, tak.
No. Mam widzicie trochę oświetlone, to teraz tutaj. A tu jest ten. Jest, jest, jest jeden. Dobra. Dobra. A to chyba jednak można by... Albo jednak nie. Dobra, niech tak będzie. Um, więc teraz tak. Furtkę. Albo nasiona. Nasiona. Tak, ładnie, ładnie. Dobrze. Tu będą normalne. No zboże, chleb itp. Tu jeszcze nie będzie, trudno. Mm. <clears throat> Tą nie biorę. Tutaj niech się całe namoczy. Jakkolwiek to brzmi. I tutaj będą truskawki. Ach, ten mój angielski. I tutaj tomato? Cofnę? Tutaj. No dobra. Tak, że mało tego, ale mam pomysł, po co ja będę łaził cały... Tu miałem drewno, nic. Po co cały czas będę chodził i tam do craftingu specjalnie. Co ja chciałem? Aha. Tak, już wiem, co chciałem. Cztery, nie, osiem furtek chyba. Osiem? Starczy. Może jednak nie. Nie, nie starczy. O nie. No, to nie starczyć. Teraz tak. Starczy, ładnie. I teraz tak. Ile potrzeba? Osiem chyba. Osiem. Tak, osiem. Tu jeszcze nic nie ma. To jeszcze coś będzie. Jak coś nowego, nowego to będzie. Mm. Mm. Tak. No. No skoro już tutaj jest, to może się jakoś zrobi tych craftingów więcej. Jeszcze pięć.
Wiem, że bez sensu to jest, ale jakoś, żeby to wyglądało chociaż. O! Nawet, nawet nie jest tak brzydko. Dobra. Mm. Łopatę poproszę. Teraz musimy jakąś dróżkę czy coś. No to jest kobla, to myślę, że z kobla. Też będzie dobrze pasowało jako dróżka. Hmm. Można naprawdę tu się otworzy i będzie wejście z czterystu świata, bo już widać tutaj. Właśnie. Ale chyba jednak nie. Może jednak nie. Dobra. Kobla odłożymy, tak? No. Ekstra. Biorę kobla, odkładam to. Już się bałem, że kilofa nie mam. Ale jest. Okej, okej, jest. Ładnie, tak. Co to? O. Idę po jeszcze jedną wodę. Czegoś tu jeszcze przydało się dać, ale nie wiem co. Czy nie wiem naprawdę co. Meduzy. No, Właśnie, a propos modów. Słuchajcie, to jest paczka z dwudziestoma siedmioma bodajże modami, bodajże modami, więc tak, <clears throat> więc przydałoby się jeszcze trochę więcej grać, ale nie wiem jakie, więc jeżeli znacie jakieś fajne, to podajcie. Nawet jeżeli będą one w paczce, to nic, po prostu podajcie, jakie są, to zobaczę i jak będą naprawdę fajne, to wgram jeszcze, więc no, piszcie. O, to chyba było na tyle. <laughs> To było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć!